Cześć, to Justyna i dziś zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam, jak zrobiłam kalendarz adwentowy dla mojego synka Filipa, który ma już prawie 4 lata. Pokażę Wam, co kupiłam, postaram się dodać wszystkie ceny, ponieważ ja sobie zrobiłam takie założenie, że jedno okienko nie może być droższe niż 7 zł, więc mój budżet na kalendarz dla Filipa to było 168 zł. W tym roku, jak i w roku ubiegłym będę przyczepiała te prezenty do takiego kalendarza. Ja go kupiłam kiedyś w Tedim i kosztował mnie 50 groszy, bo był tam kawałeczek uszkodzony i kupiłam go po świętach, wiecie, po tym czasie. No i w zeszłym roku mi się super sprawdzał, mam nadzieję, że w tym roku również tak będzie. A do spakowania tych rzeczy użyję po prostu takich torebek śniadaniowych. Mam nadzieję, że większość rzeczy mi się do nich zmieści. Mam też taką taśmę z naklejkami po prostu do ozdoby. Nie wiem jeszcze, czy będę przyklejać po jednej, a może po kilka. Zobaczę, zastanowię się. A to, co mi się do tych torebek nie zmieści, mam jeszcze trochę papieru takiego prezentowego, w który to po prostu zawinę, więc do dzieła. Więc pokazuję już Wam, co kupiłam, no i przy okazji razem spakujemy te rzeczy. Kupiłam czapeczkę i naklejki perełki i pomyślałam, że Filip zrobi z tego po prostu choinkę, udekoruje sobie tą czapeczkę tymi perełkami i powstanie z tego fajna choineczka. Kupiłam też grę zręcznościową pirata, który wyskakuje z beczki, jeśli wyciągniemy nieodpowiedni miecz. Zobaczymy, czy się Filipowi spodoba. Kupiłam też dla Filipa taką mini koszykówkę. Chodzi tutaj o to, żeby tą piłeczką trafić do kosza. Zobaczymy, czy będzie mu to szło w tym dniu, kiedy dostanie właśnie tą zabawkę. Będziemy piec też pierniczki, to dzięki uprzejmości mojej bardzo dobrej koleżanki z pracy. Dorzucam Filipowi jeszcze właśnie taki wycisk, żeby te pierniczki miały świąteczne wzory. Do jednego z okienek trafi również latarka projektor, która ma wyświetlać świąteczne obrazki. W jednym z okienek znajdzie się balon foliowy w kształcie Mikołaja. W kalendarzu musiał znaleźć się też samochodzik.
Kupiłam też taki pisak, który ma robić szlaczki. W jednym z okienek będą też gwiazdki fluorescencyjne, które powiesimy na suficie. Kupiłam też świecący bączek. W kalendarzu znajdzie się również pływający żółwik, może zachęci to Filipa do kąpieli. Znajdzie się tutaj też skarpeta do samodzielnego wykonania. W jednym z okienek Filip dostanie grę Memory. W kolejnym okienku znajdą się rzeczy, które będą nam potrzebne do zrobienia wianuszka takiego świątecznego. Będziemy go robić z papierowego talerzyka. W jednym z okienek będą gliniane takie bombki, zawieszki, które robiłam w zeszłym roku, ale ich nie dokończyłam, dlatego w tym roku pomyślałam, że Filip je po prostu pomaluje. W jednym z okienek będą naklejki na okno. W kolejnym okienku będą stempelki. W jednym z okienek będzie plastelina i wycięte z tekturki bombki. I również dorzucam tutaj taką opaskę z krasnalami, również dzięki uprzejmości mojej koleżanki. W jednym z okienek będą naklejki. Naklejki skserowałam i zrobiłam do nich różne scenki, żeby Filip wiedział, gdzie ma ponaklejać. I kolejna rzecz to będzie czapka takiego elfa, gnoma do zrobienia własnoręcznie. No i kolejne rzeczy się już do torebek niestety nie zmieszczą, więc będę je zawijać w papier. I tutaj mam na przykład taką grę rzutki. W jednym z okienek znajdzie się tablica suchościeralna do rysowania, bazgrania. W jednym z okienek ponownie dzięki uprzejmości mojej koleżance Kasi Filip dostanie książeczkę o tematyce świątecznej, bożonarodzeniowej z naklejkami. I tutaj niestety nie jestem Wam w stanie powiedzieć, jaka była dokładna cena. W jednym z okienek będzie choinka do pomalowania przez Filipa. W jednym z okienek będzie też bałwan do zrobienia własnoręcznie.
W jednym z okienek znajdzie się też kolorowanka do malowania wodą o tematyce zimowej. No dobrze, skoro już widzieliście, co kupiłam, za ile kupiłam i jak to spakowałam dla Filipa, to nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was na vlogmasy, które będą się ukazywały już od 1 grudnia i będziemy wspólnie sobie ten kalendarz też otwierać. Zobaczymy, które rzeczy się Filipowi spodobają, a które może tak mniej go zainteresują. Wiecie, to wszystko jest takie trochę chybił trafił. Starałam się wybierać dla niego takie rzeczy, które myślę, że zajmą go na trochę i że sprawią mu po prostu frajdę. Ale jak to będzie w praktyce, to się dopiero okaże. Więc mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to oczywiście zostawcie dla mnie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się już 1 grudnia. Pa!